Siema, ja jestem oczywiście Maks, a to jest kolejny odcinek serii Daj się wygadać. Yy, w tym odcinku chciałbym poruszyć taki temat yy, bardziej rozległy, można powiedzieć, yy, i chciałbym zdecydowanie podejść do niego z innej strony trochę niż pewnie większość ludzi. Yy, nie wiem, bo ja przynajmniej nie oglądałem tego typu odcinków, ani nawet nie szukałem, więc nie wiem, czy one są. Może będę w czymś pierwszy. No ale dobra, pomijając, mm, zaczynajmy. Jak pewnie zauważyliście, mm, swoją drogą, jeżeli nie, to chyba ślepi jesteście. Polecam się udać do mm, lekarza od oczu, nie wiem jak on się tam nazywał. E, do okulisty właśnie, no. E, lubię auta, które e, są inne. Takie z jakąś duszą, które jakoś się wyróżniają, czy mocą, czy wyposażeniem, czy wyglądem, czy nie wiem, marką, no cokolwiek. Żeby się po prostu wyróżniały. Pewnie dlatego w żadnym odcinku na temat propozycji aut, czy tych moich pomysłów na jakieś tam wasze propozycje, czyli tam top dziesięć na przykład, yy, czy na moje pierwsze samochody nie pojawił się nigdy jakiś, jakiś tam Golf, Passat, yy, no i tego typu auta. Wyjątkami, żeby nie było, yy, były auta Astra i Octavia, które gdzieś tam zawsze były w rodzinie, yy, i dlatego mam do nich jakiś tam sentyment. Nie chcę, no i jakoś tam one mi się spodobały przez to, że tam je były, no i jakoś się z nimi zaprzyjaźniłem, że tak powiem. Yy, wiadomo, że jak jakiś samochód jest nasz, zawsze podchodzimy do niego inaczej. Yy, myślę, że to rozumiecie. Yy, wracając do tych nietypowych aut. Yy, ostatnio jeden z moich ziomków zaraził mnie właśnie taką pasją do starszych aut. Nie tych właśnie, że o, patrz, jedzie nowa G-klasa, patrz, jedzie jakaś tam nowa E-klasa, tylko właśnie o, patrz, jedzie Polonez, patrz, jedzie coś tam, no i takie tego typu rzeczy po prostu. Yy, że przeszedłem na tą trochę zupełnie drugą stronę, bo ja jednak zawsze lubiłem nowinki, lubiłem jakieś takie gadżety, yy, no i jednak przejście na tą stronę, gdzie te starsze auta jednak są best, jest czymś innym, zdecydowanie. Yy, ale jest fajne, podoba, podoba mi się to szczerze. Yy, zaczęło się niewinnie dosyć od chodzenia po pobliskich osiedlach, szukaniu jakichś tam właśnie klasycznych starszych aut, yy, czy też aut na, na czarnych blachach, bo to też jest jakiś tam wyznacznik, że samochód już ma swój wiek, swoje lata. Yy, dzięki niemu również właśnie na pierwszy samochód teraz marzy mi się Polonez. Yy, właśnie dlatego podobają mi się też pewnie starsze samochody, yy, że jest ich po prostu mało. Na przykład Poloneza jest mega ciężko znaleźć, yy, bo ja widziałem tak teraz, no to widziałem w ostatnim czasie trzy i pewnie je zaraz tutaj zobaczę, no pewnie jednego nie zobaczycie, ale widziałem no, mniej więcej trzy, yy, gdzie no Octavii czy tam Golfa nawet nie chcę liczyć, ile razy widziałem, bo mógłbym wyjść i od razu pewnie bym z jakiegoś znalazł. Yy, Właśnie dlatego pewnie podobają mi się tego typu auta, bo po prostu się wyróżniają, jest ich mało, mm, jest to coś ciekawego. Poloneza na przykład bardzo ciężko jest znaleźć gdzieś na ulicy, jak chcielibyśmy zobaczyć, że Polonez jedzie. Zresztą tak samo jak mój y, tam drugi samochód, który nadal gdzieś mi się tam podoba i marzy. Y, nie znaczy, że całkowicie przechodzę na tą stronę klasyków, mm, bo nadal gdzieś tam B M W serii sześć, czy teraz jeszcze trochę Panamera, to temat na inny odcinek, ale też Panamera. Gdzie, gdzieś tam nie odchodzę od tego, ale mógłby być właśnie dwa auta, czyli Poloneza i właśnie na przykład takie B M W. E, no to B M W też jest równie ciężko znaleźć, ale nie tak ciężko jak Poloneza, bo B M W widziałem parę razy serii sześć, a Poloneza no widziałem ze trzy razy e, tak na ulicy. Maluchów jest nadal sporo i tak samo dość, dość dużo jest dużych Fiatów. Ostatnio byłem w Warszawie, jak ktoś obserwuje na Insta, to dobrze, to dobrze o tym wie. W Warszawie tego typu aut ciekawych jest naprawdę mega dużo. Wystarczy przejście, nie wiem, idziesz do Żabki i już na przykład znalazłem Polon- tam Trabanta w krzakach, nie Poloneza, tylko Trabanta. Yy, więc yy, no już było coś innego zdecydowanie. Yy, czy tam idę na obiad i widzę Zaporożca, no gdzie u mnie jest to ciężkie do znalezienia. Yy, że byłem tylko na weekend, to udało mi się znaleźć mega, mega dużo yy, ciekawych aut, które zobaczycie na końcu odcinka. Yy, w ogóle to bardzo fajne odświeżenie na drodze czy na parkingu spotkania jakiegoś właśnie takiego starszego, klasycznego auta lub czegoś rzadszego na czarnych blachach, bo to też wiadomo, na czarne, czarne blachy jednak, mm, gdzie wydawali je chyba dwadzieścia lat temu, chyba do dwutysięcznego roku, yy, jest nadal no, mega wyróżnieniem, tak? Znaczy samochód jest do dwudziestu jeden lat w jednych rękach tak naprawdę. Yy, I tu już nawet nie chodzi o to, bo jeżeli mielibyśmy białe tablice jeszcze z flagą, czyli przed dwa tysiące czwartym rokiem, yy, no to one przy zmianie właściciela nie muszą być chyba zmieniane, ale czarne blachy przy zmianie właściciela już muszą być dokupywane, bo zazwyczaj jak na tym samym powiacie zmieniany jest właściciel, nie trzeba zmieniać blach. No to właśnie czarnych trzeba. Czyli jest to wyznacznik tego, że od dwudziestu teraz jeden lat, czy tam i więcej, samochód jest w jednych rękach. To jest mega moim zdaniem wyróżnienie, yy, nawet bardziej czy znalezienie jakiegoś Poloneza. No ale swoją drogą Polonezów jest mega dużo na czarnych blachach wystawianych, także mm, widzimy, to jest najlepsze potwierdzenie tego, że samochód jest od pierwszego właściciela, zawsze. Moim zdaniem takie wyróżnienie się na ulicy yy, starszym autem jest to super sprawa. Yy, I taki Polonez yy, też wraca, też jakby moim zdaniem po, samochody starsze, te klasyczne, jeszcze takiej starszej konstrukcji, wcale nie są jakieś mega, nie wiem, przestarzałe. Polonez z ostatnich lat produkcji mechanicznie jest już naprawdę mega dopracowanym samochodem. Yy, kiedy już miał normalny wtrysk, nie miał już takich kaprysów jak, gaśni, jak gaźnik. Yy, normalnie spotykana tam była klima, można sobie to było dokupić. Oczywiście, yy, znając yy, realia tamtych lat, yy, klima była za dopłatą połowy takiej jak samochód. Niestety nie mogę nigdzie znaleźć informacji, ile klima kosztowała dopłaty w Polonezie. No ale znając życie tak było. Nie jest to nawet jakieś mega rzadkie wyposażenie teraz, nie jest to tak ciężko znaleźć. Ale mnie dziwi, że F S O, czyli Fabryka Samochodów Osobowych, marka F S O Polonez, Nie była przez dwadzieścia cztery lata produkcji Poloneza, nie dali rady stworzyć, czy komuś może to y, ukraść, mm, nie dali rady stworzyć systemu A B S, gdzie przecież współpracowali nawet z innymi markami, yy, czyli Roverem, chodzi mi tu głównie, bo chyba tylko z Roverem, nie pamiętam w tym momencie, ale na pewno brali silnik jeden cztery od Rovera. Yy, no i dziwne, że nie mogli tam z jakiegoś modelu yy, o podobnych rozmiarach, podobnej masie yy, zabrać systemu A B S, przełożyć jakby hamulce z tym A B S-em. Nie byłoby to jakby przecież nic skomplikowanego, a jednak A B S przydałby się, zwłaszcza że Polonez był produkowany do dwa tysiące drugiego roku, gdzie jeździły już auta naprawdę budżetowe, które były już wyposażane w A B S normalnie, typu jakaś tam Corsa czy coś, i one już miały A B S, yy, więc no jest to dla mnie dziwne, ale okej. Mm, jakby rozumiem, bo Polonez miał być budżetowy i Polonez do samego końca produkcji był mega tanim autem, yy, no więc nie, nikt tam nie oczekiwał tego, że będą tam, no wtedy jeszcze gdzieś tam to był system, który się wyróżniał. Yy, fajnie, że było już tam dosyć często wspomaganie, mm, mimo że to nie jest takie wspomaganie jak w dzisiejszych czasach, ale wspomaganie jednak zawsze. Yy, jak ktoś chciał, też miał troszkę nowocześniejszy silnik, już taki mega nowoczesny w tamtych latach, yy, no czyli jeden cztery z Rovera, on tam miał chyba sto trzy konie, gdzie na masę Poloneza chyba tam tysiąc sto czy tysiąc dwieście kilo. Yy, no jest to naprawdę fajny silnik. Poza tym nie jest już on tak nieekonomiczny jak te silniki jeden sześć na gaźniku, czy na tym potem wtrysku. Mm. Teraz na koniec tego mojego wywodu, no nie jest on aż tak długi, bo mówię jakimś tam swoim tempem, jak mówię o czymś, co mnie ciekawi, zawsze mówię szybko. Yy, oczywiście yy, pokażę Wam teraz te moje znaleziska, yy, czy tutaj z mojego skromnego podwórka powiedzmy, czy Warszawy. Yy, I z góry przepraszam, jak yy, gdzieś tam pomylę modele, bo nie, jeszcze nie jestem do końca w tym taki obeznany jak w tych nowych autach, bo teraz tak naprawdę y, idąc po ulicy mógłbym Golf, y, Passat, tutaj y, Fox, nie wiem, Polo, mógłbym cały czas wymieniać modele aut, które jadą, czy przejeżdżają, czy stoją na parkingu, no to niestety w przypadku tego typu aut jeszcze nie jestem taki obeznany. Przejdźmy do tych aut. Zacznijmy od ostatniej wizyty w Warszawie. Yy, widzimy Poloneza Caro, czyli jeszcze nie Caro z plusem, czy tylko to pierwsze Caro. No gdzieś tam pewnie rok dziewięćdziesiąty szósty, nie sprawdzałem szczerze, ale piękne Caro. Mm. Tutaj mamy Trabanta, o którym wspomniałem w środku odcinka, czyli że idąc do Żabki spa-, znalazłem Trabanta. Mm. Dalej mamy Chryslera. Mm, szczerze, gdyby nie to, że sprawdziłem po znaczku, to pomyślałem z daleka, że to Honda Accord. Szczerze mówiąc, jeżeli ktoś takiego Chryslera ma od, jako pierwszy właściciel w Polsce, o to ktoś musiał być mega na poziomie człowiekiem, jeżeli miał Chryslera, czyli samochód, który chyba nie był tutaj sprzedawany, tylko był sprowadzany z eksportu, yy, no to mm, No po prostu wyróżnik. Ale serio, serio mówiąc, z daleka myślałem, że to Honda Accord, bo są to dosyć podobne teraz auta, jak sobie zobaczycie linię. Dalej mamy Fiata sto dwadzieścia pięć P. Jest to, z tego co pamiętam, jakiś samochód chyba z filmu Zmiennicy o numerach trzynaście trzynaście. Fajny, że jest na żółtych blachach. Dalej mamy właśnie Zaporożca z Panka, którego spotkałem. Dalej mamy kolejne dwa Fiaty sto dwadzieścia pięć, tutaj pod Pałacem Kultury. Swoją drogą bardzo ciekawe zdjęcie. Potem mamy dwa maluchy, również pod Pałacem Kultury. Stare ogórki, czyli Jelcze, chyba tak się mówiło na nie, ogórki właśnie. Również pod Pałacem Kultury. Tutaj mamy jeszcze Volvo, które również było pod Pałacem Kultury, czego tak do końca nie widać. Ale Volvo również, no jest gdzieś tam już dwudziestoparoletnie. A teraz, teraz już tutaj takie moje znaleziska. Jeden z tych właśnie trzech Polonezów, tamten był pierwszy, Karo z Warszawy. Tutaj mamy drugiego, czyli Polonez Kombivan. Mm, trochę już chyba tutaj zastany. Mm, Saab dziewięćset, y, Fiat Tipo na czarnych blachach jeszcze. Mm, jakiś stary kamper Renault. Mm, szczerze to pierwszy raz w ogóle widziałem coś takiego, więc dlatego tak mnie e, zdziwiło. Może nie do końca pasuje do tych klasycznych aut, ale też gdzieś tam pewnie ma około dwudziestu pięciu, może nawet trzydziestu lat. E, a że czegoś takiego nie widziałem, to mówię, trzeba zdjęcie mieć. E, dalej mamy Żuka. Tutaj mamy mega starego Mercedesa. Nie wiem jaki to model, ale chyba to jest trzysta S L. E, dalej mamy tutaj może nie aż tak stary, ale bardzo rzadki w Polsce, bo mało tego wyszło. Yy, czyli Fiat Barchetta. Yy, tutaj mamy kolejnego malucha, ten taki trochę zarośnięty. Dalej Daewoo Espero, yy, Uno na czarnych tablicach, zawsze też ta fajne. Yy, tutaj mamy zwykłe Mondeo w sumie z tamtych lat, znaczy tak sprzed dwudziestu paru lat, ale ma dosyć polepiony tył, więc stwierdziłem, że zdjęcia też będzie fajne. Mamy tutaj Corollę dalej na czarnych blachach. Yy, mamy również Mercedesa, to jest chyba W sto dwadzieścia cztery, ale nie chcę się zbłaźnić. Yy, nie pamiętam szczerze. Yy, dalej mamy Toyotkę, to jest chyba M R dwa. Z tyłu pamiętam, że miała takie dwie wielkie rury, jak normalnie dwie szklanki, takie do whisky. Yy, i, i, i naklejkę turbo. I z tego co udało mi się przeczytać, tam był dwulitrowy turbo silnik, yy, który generował prawie dwieście koni, czy tam koło dwustu koni. Mm, a że Toyotka była lekka, to tam sześć sekund do setki, czterobiegowy, czterobiegowy manual i napęd na tył, bo silnik jest również z tyłu na tylnej osi. Yy, swoją drogą, więc bardzo ciekawe auto. Kolejny maluch. Yy, Potem mamy takie ulepione T cztery, Volkswagen Transporter T cztery. <laughs> Tutaj mam pięknego różowego malucha, mm, więc bardzo fajny okaz w sumie. Kolejny duży Fiat, y, bardzo fajnym w sumie stanie. Y, I Honda Civic, którejś tam generacji, ale to jest jakaś tam chyba z lat jeszcze osiemdziesiątych, nie dziewięćdziesiątych, tylko osiemdziesiątych właśnie. Okej, okay. To będzie na tyle w tym odcinku. Jeżeli taki wywód Wam się spodobał, macie jakieś pomysły, na jaki temat można by zrobić tego typu wywód właśnie. E, I zapraszam Was oczywiście na odcinek w środę o dwudziestej, czyli na Tygodnia na Maksa, na serię Tygodnia na Maksa, e, oraz na kanał gamingowy, który jest w opisie Gaming na Maksa. Dzięki i widzimy się kiedy indziej. Na razie.